Siema, Przemo Znawca, zaczynamy. Jaki znowu piękny model, jaki znowu piękny kolor i jakie felgi. Ja jestem fanem BMW, gdzie z przodu jest E, oczywiście F i G i to wiadomo. Ale to jest to właśnie, jestem kurwa zachwycony tym, jak każdą BMW w naszym programie. Kurwa. Ciemne szyby, no ale to nie było we wyposażeniu. Chodź tu, chodź tu z tyłu. Jest ładna. Kółko 18-calowe. I do tych rozrządów, bo wszyscy gadają, że gówno rozrząd, co pierdolicie. Tej, słuchajcie, w tym egzemplarzu pękł rozrząd przy 80 na godzinę. Jest w Polsce koleś, oczywiście nie podaję tam jego nazwy, walić go, kurwa, nie dał siana, nic mu nie tego. 4200 z olejami, z łańcuchami, z robocizną. Jak zerwie się rozrząd, 4200. Nie są to jakieś wielkie pieniądze, więc się kurwa nie podniecajcie. Auto pali mało, auto zapieprza, jest wypasione. Uwielbiam. Już powiedziałem kiedyś, przed liftem, no kurwa patrzę, ale po lifcie naprawdę te lampy są rewelacja. Kolor, felga, ciemne szyby, dupcia, jest rakieta. No jest kurwa rakieta, w chuj. Blachy kurwa skitrane, żeby nie było widać kurwa, no ale walić to. Piękne lampki, wszystko LEDowe, wszystko aksamitne. Sedan, malina, rewelacja. Fani BMek oczywiście przyznają mi rację, no wiadomo, no kombi takie wiecie, ale sedan, kupejka też oczywiście rewelacja. Ale sedan w tym kolorze, w tym kole, no to jest po prostu kurwa no marzenie. Wygląda auto przepięknie, jedzie się cudownie. Jestem zachwycony, małe spalanie, fajna bryła auta, nadal nowoczesny wzór, nie pieprzyć farmazonów.
Ja jestem zakochany, jak jadę BMW, tak? Ja jestem w transie. Ja jestem zahipnotyzowany. Autem się jedzie znowu rewelacyjnie, no ale co mam powiedzieć, że się jedzie chujowo? Ja kurwa tak nie jest, kurwa! I wypraszam sobie te chujowe komentarze. Przemo Znawca, chuja znawca, kurwa. Wy co, kurwa? Gówno spod dupy byście wpierdolili. Jedzie się cudownie, naprawdę, no. Mała nawigacja, mały monitorek, ale powiem wam tak szczerze mówiąc, do czego to się kurwa nadaje? Wszyscy chcą mieć, bo to ładnie wygląda. Jak przychodzi co do czego, to i tak z tego nikt nie korzysta. Ty przynajmniej będę jeździł do roboty, kurwa, 3 km na nawigacji codziennie. Albo raz, kurwa, na 3 lata nad morze na nawigacji. Jak kurwa trasę znam na pamięć. Chyba że jest objazd przez jakąś wieś, no to trzeba kurwa potem nawigację włączyć, ale nawigacja może do pana Zenka, do ciecia na ochronę nas wyprowadzić. Albo w pole, panie. Fajnie się jedzie. Spalanie, sprawdźmy spalanie w tym samochodzie. 7,3, a nie oszczędzamy. Cudownie. Duże 18-calowe koła, zawieszenie obniżone. Pięknie. Znowu przód silnik, tył napęd. Oplułem wszystko tu, kurwa. Wszystko w samochodzie, co się dało, ale to tylko z podniecenia i z wrażenia. Tu mi wszystko pokazuje, że bieg czwarty, bieg piąty, no po prostu prestiż, renoma. Tu mamy takie bajerki, proszę, lustereczko, wszystko jest. Wszyściutko jest. Pięknie, właściciel zostawił portfel z gotówką. Przemo, zalej za dwie dychy. Weź se żarcie na wynos. Mówię, dobra. Co mogę wziąć? Jedź sandwicha, kurwa, z żabki weź. Aha, dobra. No i tak tu się wszystko odbywa. I my tak sobie jedziemy, tak sobie nagrywamy wszystko kulturalnie. Zobaczymy, czy małego drifcika zrobi. U la la la, I love you baby. Kręci się i 2 litry i się zakręci. To nie chodzi od auta. To sprawna ręka, wprawna noga, wszystkim się zakręci. Dziękujemy, żegnamy się z Państwem. Przepiękne auto, przepiękne auto. A jak zobaczę, kurwa, jakiś komentarz, to w pysk. Nara!